Tam są.
Oznaczam punkt nawigacyjny.
Po lewej stronie. Weź sobie tą kamizelkę, co tutaj leży.
Mają mnie na muszce.
No, ktoś tam, ktoś tam w gazie zdechł.
Mamy tu punkt pierwszej pomocy.
Dobra, na razie się nie ruszajmy. Ktoś biegnie.
Zbliża się chmura gazu. Bezpieczna strefa przeniesiona.
Za drzwiami jest.
Zbliża się gaz.
Drit, do bezpiecznej strefy jeszcze daleko, ruchy!
Szybko, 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 szybko. Gdzie?
Góra.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Leży.
Dobra, to on umrze w gazie. Ajajajajaj, gaz, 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 gaz. Dobra.
Zatrzymam krwawienie.
Nie uciekaj, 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 uciekaj. Bo to już jesteśmy w gazie, dobra. No ale... O Jezus Maria, nie zauważyłem, że mi się udało odrodzić, a i tak się zagazowałem.
Oj.
Ale drugie miejsce, no, także fajnie, dobrze. Super.
Dobry mecz.
Kampiliśmy, kampiliśmy, no ale drugie miejsce osiągnięte, no. No. E, Gimon, wiem, właśnie muszę ten...